Dziadek z tych wszystkich opowiadań mojej babci i mojej mamy był z jednej strony bardzo ciekawym człowiekiem, z drugiej strony był lekko kontrowersyjny.
Jest to opowieść o Marianie Przyłuskim, bohaterze, patriocie i człowieku czynu. Postaci w Kielcach bardziej anonimowej niż zapomnianej. Marian Franciszek Przyłuski, herbu Lubicz, przyszedł na świat 4 kwietnia 1891 roku w Żarnowcu. Tu spędził pierwsze lata swojego dzieciństwa. Szkołę realną ukończył w Sosnowcu, dokąd rodzina Przyłuskich przeprowadziła się z uwagi na nową pracę ojca.
W 1908 roku wyjeżdża na te studia do Szwajcarii. Bardzo go interesowała inżynieria wszelkiego typu. W związku z tym na inżynierię zapisuje się w Mittweidzie, w Szwajcarii na studia, których nie kończy i po pewnym czasie postanawia ze swoim kolegą udać się w szeroki świat.
Dowiedzieli się, że w Stanach trwa gorączka złota.
Dowiedzieli się, tak, gorączka złota, gorączka złota, gdzieś tam na Alasce odkryto jakieś nowe złoża tego złota. W związku z tym, z tym kolegą postanawiają się tam udać, ponieważ nie mają pieniędzy. W związku z tym udają się do Hamburga. Nie wiem, w jaki sposób do tego Hamburga dotarli. W każdym bądź razie podjęli decyzję, że na któryś ze statków idących w kierunku portów amerykańskich się cichaczem zaokrętują. Zaokrętowali się na niemiecki rudowęglowiec o nazwie Kiel. Zostali odkryci gdzieś na Atlantyku, trudno mi powiedzieć, w którym momencie. Już niestety kapitan nie miał szans wysadzenia ich. Postanowił tych dwóch młodych młodzieńców wykorzystać. Jednego wysłał do kotłowni. Kolega dziadka został palaczem, natomiast mój dziadek, ponieważ doskonale znał język niemiecki, został, no powiedzmy, pisarzem, pomocnikiem i tak dalej, i tak dalej.
No, pisarzem okrętowym, tak.
Tu jest taki ciekawy, ciekawy fragment, ponieważ pamiętnej nocy, kiedy Titanic tonął po zderzeniu z górą lodową, stali w odległości na tyle niewielkiej, że widzieli fajerwerki na horyzoncie. Sądzili, że jakaś zabawa, gdzieś ktoś się bawi, jest jakiś raut, jakiś bal. Radio mieli zepsute, w związku z tym niestety nie wiedzieli o tej tragedii. Dowiedzieli się dopiero na redzie portu w Nowym Jorku.
Tam niestety statek nie zawinął do portu, ponieważ dostał nowy konosament i płynął do Ameryki Południowej. I tak dalej obydwaj młodzieńcy dostali się do Rio de Janeiro. Tam załadowali jakieś owoce i z powrotem przez Nowy Jork statek miał wracać do Europy. Kapitan zgodził się ich w Nowym Jorku wypuścić, nawet dostali tam kieszonkowe jakieś bardzo niewielkie. No i później ruszyli chłopcy różnymi sposobami, autostopem prawdopodobnie, i osiedli na farmie pomarańczy w Kalifornii. Ponieważ obydwa już troszeczkę łyknęli tej wiedzy z inżynierii budowlanej, w związku z tym zaczęli tam powolutku się na tej farmie rządzić. Nawet, że tak powiem, doprowadzili do powstania takiego systemu nawadniającego, który podobno był piętą achillesową na tej plantacji. I pracowaliby tam na pewno jeszcze długo, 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 gdyby nie wieść o wybuchu I wojny światowej. I obydwaj podjęli decyzję, że wracają z powrotem do Polski. No, duże patriotyczne ostatecznie wychowanie obydwaj, prawdopodobnie w domach o wysokim poziomie patriotyzmu. Wracają do tej Polski. Co się z jego kolegą stało, tego niestety nie wiem. Tutaj jest, że tak powiem, zupełna cisza w temacie. Natomiast dziadek postanowił zaciągnąć się do legionów, które wówczas już powstały i powstawały. Miała powstać nowa druga i trzecia brygada legionów. Dziadek został skierowany do miejscowości Kamińsk pod Piotrkowem Trybunalskim, do szkoły podchorążych, którą skończył z lokatą bodajże 56. Z tego, co wyczytałem w historii 6. Pułku Piechoty Legionów, i został skierowany następnie początkiem września skierowany został pułk na front. Przeszedł całą kampanię, łącznie z tak zwaną Górą Polaków, takim bardzo znanym miejscem, z Kostiuchnówką. I właśnie pod tą Kostiuchnówką poznał przyszłego generała.
Wieniawę Długoszowskiego.
Wyjątkowo dzielny człowiek, on podobno, tak zresztą też opisywany jest i w innych źródłach, pod ogniem karabinów maszynowych potrafił donosić na polskie nasze pozycje daleko wysunięte, potrafił donosić amunicję i nawet ani razu się nie schylił. A drwił sobie z tego wszystkiego. W tym czasie często bywało tak, że trzeba było w czasie ostrzału artyleryjskiego trzeba było w tych okopach na pewno długo siedzieć. No i tam się obydwaj panowie zaprzyjaźnili i powiedzieli sobie, że jak tą wojnę przeżyją, to będą ojcami chrzestnymi swoich własnych dzieci.
No, Wieniawa, że tak powiem, spełnił, że tak powiem, to przyrzeczenie, natomiast w odwrotnym kierunku trudno mi powiedzieć, ale przypuszczam, że nie, dlatego że córka Wieniawy urodziła się poza granicami Polski, zresztą ja tą panią poznałem, Różę.
W czasie krótkiego urlopu z chorążym Stanisławem Targowskim odwiedza w Chwałkach koło Sandomierza jego krewną Zofię Targowską-Malczewską i poznaje jej córkę Marię, swoją przyszłą żonę. Ślub został zawarty późną jesienią 1916 roku.
Później oczywiście nastąpiło coś takiego jak kryzys przysięgowy w 1917 roku. Trzecia brygada, w trzeciej brygadzie generalnie największy procent naszych oficerów odmówiło tej przysięgi i wszyscy trafili do obozu w Beniaminowie. Z biegiem zupełnym okoliczności, z uwagi na znajomość jednego z członków rodziny z wysoko postawionym oficerem niemieckim w sztabie w Warszawie u Besselera, dziadek został wcześniej zwolniony. Zwolniony został prawdopodobnie już początkiem stycznia, w pierwszych dniach stycznia. Oczywiście natychmiast wstąpił do Polskiej Organizacji Wojskowej. Zajmował się odtwarzaniem m.in. 6. Pułku
Piechoty.
Piechoty Legionów, tak jest, i z tak zwanym batalionem szkolnym, z baonem szkolnym trafił do Płocka. Jest to czas wojny polsko-bolszewickiej, to jest rok 1920.
Tam zostaje komendantem placu.
Zostaje komendantem placu Płocka.
Dziadek też w tym czasie jest zastępcą dowódcy obrony.
Tak, tak. Zastępcą dowódcy obrony. Tak. Zresztą dostał krzyż waleczny, dostał za obronę Płocka i krzyż bodajże Płocka, tak to się nazywało, prawda?
Tak, tak, ale numer 7. Dodajmy, że Józef Piłsudski otrzymuje numer 1 honorowo.
Tak, numer 7, tak, tak. 1, tak. No jest tam wymieniony jako podobno jeden z najodważniejszych obrońców.
Tak. No, obrona Płocka też no, przeszła do historii jako taki czynny i aktywny udział harcerzy, którzy tam się wyróżnili i tak dalej, więc to też jest dosyć istotne, bo mówiąc najprościej, w całej anegdocie czy historii związanej z tryptykami Kaczor-Batowskiego jest właśnie tryptyk płocki, obrońcą Płocka.
Tak.
No i właśnie centralna scena pokazuje marszałka Piłsudskiego, który dekoruje tych, którzy się wtedy wyróżnili. Jest to moment z 21 roku, gdzie w lokalnej prasie płockiej mamy informację, że właśnie kapitan Przyłuski jako komendant placu melduje Piłsudskiemu gotowość do uroczystości i dziennikarz piszący to zaznacza, że chwilę rozmawiali obydwaj. Czyli znać się musieli z któregoś momentu, bo no, wynika, że była to serdeczna rozmowa.
O godzinie 10:35 nadjechał samochód wiozący pana naczelnika państwa. Orkiestra gra hymn narodowy. Wojsko prezentuje broń.
Naczelnik państwa wysiada z auta i przyjmuje raport, po czym rozmawia parę słów z komendantem placu, panem kapitanem Przyłuskim, i idzie tuż przed honorową kompanię.
Na obrazie mamy na pierwszym planie Piłsudskiego, potem stoi przed nim harcerz, a za harcerzem stoi trzech oficerów i wszyscy z wąsami. Ja podejrzewam, że jeden z nich to właśnie kapitan Przyłuski.
Marian Przyłuski w 1932 roku został komendantem placu Kielce. Pod koniec tego roku na bazie miejscowego Komitetu Przysposobienia Wojskowego i Wychowania Fizycznego ukonstytuowało się w Kielcach stowarzyszenie pod nazwą Dom Wychowania Fizycznego i Przysposobienia Wojskowego imienia marszałka Józefa Piłsudskiego w Kielcach. Budynek miał powstać w miejscu, gdzie 12 sierpnia strzelcy Piłsudskiego zatrzymali się na ostatni, krótki odpoczynek przed wkroczeniem do Kielc. Stowarzyszenie działało błyskawicznie. Już 12 czerwca 1933 roku dzięki działaniom podejmowanym przez jego członków nastąpiło poświęcenie kamienia węgielnego i podpisanie aktu erekcyjnego. Uroczystość swoją obecnością zaszczycił profesor Ignacy Mościcki, prezydent Rzeczpospolitej. W marcu 1937 roku w domu WF i PW otwarte zostało kino. W lutym Przyłuski występuje do magistratu z prośbą o zgodę na jego otwarcie i taką zgodę otrzymuje. Po otwarciu gmachu jesienią 1935 roku kapitan Marian Przyłuski, obejmując funkcję zarządcy i administratora domu WF i PW, zamieszkuje w nim wraz z rodziną w wygodnym lokalu na drugim piętrze. Obecnie mieszczą się tam biura Regionalnej Organizacji Turystycznej Województwa Świętokrzyskiego. Czas funkcjonowania domu WF i PW pod zarządem Mariana Przyłuskiego to wyjątkowy okres organizacji, działalności i rozbudowy infrastruktury sportowej. Powstało wówczas boisko piłkarskie z bieżnią, korty tenisowe i wieża spadochronowa.
Czy był pan kiedykolwiek w tym mieszkaniu?
Nie, nigdy nie byłem. Nigdy, a bardzo chętnie bym poszedł. Do dziadka podobno przychodzili różni, że tak powiem, właściciele sklepów, składów handlowych i tak dalej z różnymi prośbami o to czy o tamto.
No tak.
No i taki jeden wyjątkowo namolny był. Przychodził nagminnie z koszami różnych owoców. Pomarańczy, bananów, ananasów i tak dalej, i tak dalej. Pewnego dnia dziadek się tak zdenerwował, że go pogonił, wyciągnął rewolwer i za nim strzelił. A ponieważ był szalenie porywczy, jak mi opowiadano, no to wierzę w to. I tu jest ślad po tej kuli.
Tu jest ślad. Zobaczymy.
W 1934 roku kapitan Marian Przyłuski zamówił w imieniu Komitetu Budowy Domu Wychowania Fizycznego i Przysposobienia Wojskowego imienia marszałka Józefa Piłsudskiego w Kielcach popiersie marszałka do sali konferencyjnej, obecnie kominkowej, a u lwowskiego malarza Stanisława Kaczor-Batowskiego reprezentacyjny tryptyk Wejście strzelców do Kielc w 1914 roku. Ciekawą informację na temat tryptyków przekazała dr Anna Myślińska.
Batowski pierwotnie przedstawił Komitetowi Budowy Domu WF i PW ten właśnie szkic w technice en grisaille, wykonany szarość na szarym z użyciem bieli, gdzie w części głównej widzimy w pobliżu kolegiaty kolumnę wkraczającą do Kielc, witanie, prawda, przez mieszkańców miasta. Po prawej stronie tego samego dnia, 12 sierpnia, widzimy potyczkę na ulicach Kielc na wysokości hotelu Bristol. Natomiast po lewej części dnia następnego widzimy potyczkę w folwarku Czarnów, gdzie stacjonowała część wojska legionowego i tam rozpoczął się ostrzał artylerii rosyjskiej. Ten akurat projekt spodobał się i dom WF, znaczy zarząd budowy, komitet budowy domu WF i PW zamówił dzieło pełnowymiarowe do dekoracji wnętrza. Wiadomo, że w 1939 roku, kiedy wybuchła wojna, starano się zabezpieczyć je, ukryć, w jakiś sposób przeciwdziałać jego zniszczeniu. I według tego, co wiadomo jest w Muzeum Narodowym w Kielcach, od Dyrekcji Ubezpieczeń przejął środkową część tryptyku już w okresie powojennym dawny dyrektor Muzeum Świętokrzyskiego Edmund Massalski. Była ta część w dekoracji gabinetu Towarzystwa Ubezpieczeń, które w okresie powojennym mieściło się w domu WF i PW. Natomiast los części bocznych był nieznany. Domniemywano, gdzie one się znajdują, co się z nimi stało. Istnieje takie, prawda, taka informacja istnieje, że lewa część ukazująca potyczkę w folwarku Czarnów jakiś czas była eksponowana w dawnym lokalu gastronomicznym w pobliżu dzisiejszego teatrzyku Kubuś, ale później ślad o niej zaginął. Co do potyczki na ulicach Kielc, w ogóle nie wiadomo było, co się z tym stało. Pierwotna część, część środkowa tryptyku została zachowana w doskonałym stanie i kiedy ona została sprowadzona do Muzeum Narodowego w Kielcach, wcześniej do Muzeum Świętokrzyskiego, No, ze względu na to, że Piłsudski nie był popularną postacią, nie była pokazywana, spoczywała po prostu w magazynach. I kiedy po okresie odzyskania wolności zaczęto interesować się odtworzeniem sanktuarium Józefa Piłsudskiego przy Pałacu w Kielcach, wówczas koledzy z działu historii przygotowywali również wystawę Szlakiem Pierwszej Brygady. I w czasie kwerendy okazało się, że w Muzeum Oręża Polskiego znajduje się bardzo silnie obcięta część potyczki na ulicach Kielc, dosłownie do części powozu i koni, a reszta nie istnieje. I po raz pierwszy wypożyczono tę obciętą część kupioną w warszawskiej Desie na wystawę Szlakiem Pierwszej Brygady. Ponieważ ta część była dla nas ogromnie cenna, że jednak coś zostało, a w przedwojennej książce było czarno-białe zdjęcie całości, wówczas posługując się wysokością części środkowej, malarz kielecki Jackowski namalował według kolorystyki zachowanej części całe skrzydło i połączone ono zostało z tryptykiem. Niestety nie wiadomo było, jak wygląda część potyczki w folwarku Czarnów do chwili, kiedy u kieleckiego kolekcjonera pana Osieckiego udało mi się przypadkowo odnaleźć fotografię całego tryptyku wykonaną w zakładzie fotograficznym Unia Lwów. Takie fotografie dużych rozmiarów o charakterze kolorowego obrazu wykonywano po to, żeby można je było oprawić i umieścić na ścianie. A więc już we Lwowie uznano, że jest to dzieło oficjalne i ważne nie tylko dla samych Kielc. I proszę Państwa, na tej fotografii bardzo silnie powiększonej ukazało się rozwiązanie tej części potyczka w folwarku Czarnów. Wówczas Związek Piłsudczyków zaoferował na naszą prośbę około 10 tysięcy złotych na namalowanie przez pana Krzysztofa Jackowskiego kolejnej kopii. I było już wszystko właściwie umówione i dyrekcja muzeum taki projekt zgłaszała, było finansowanie, była zgoda malarza i wówczas w jednym z salonów aukcyjnych w Warszawie ukazała się ta część tryptyku, bardzo wysoko wyceniona, bo dzieła Batowskiego nie były tak wysoko wycenione, a wiedząc, że my poszukujemy, że chcemy to namalować, wysoko to wyceniono. I udało mi się tę informację w katalogu aukcyjnym wyłowić. Nie malowaliśmy już kopii, mieliśmy też przyciętą od dołu i z boku część boczną i w ten sposób cały tryptyk został w jakiś sposób zjednoczony.
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji.
Kiedy czwarty Pułk Piechoty Legionów wyruszył na front, w garnizonie kieleckim znajdowały się pozostałości czwartego Pułku Piechoty Legionów i drugiego Pułku Artylerii Lekkiej.
Jak wiemy, Niemcy wkroczyli już 3 września wkroczyli do Kielc. Została ogłoszona ogólna mobilizacja, prawda?
Mobilizacja. Czwarty pułk wyszedł, a ci tutaj byli mobilizowani dalej.
Resztówka dochodziła, bo nie wszyscy mogli dojechać o czasie i tak dalej, i tak dalej. Dziadek ich wszystkich zgromadził i z tym oddziałem ruszył do kolejnych miejsc wyznaczonych prawdopodobnie rozkazami, kolejnych miejsc zgrupowania. Dziadek był podobno, był ostatnim oficerem, który przekroczył w Kutach przekroczył granicę. Podobno Rumuni wysadzili most zaraz za oddziałem, który dziadek prowadził. Ile w tym jest prawdy, trudno mi powiedzieć. Takie coś utkwiło w mojej pamięci z tych opowiadań mojej babci. Dziadek trafił do obozu internowanych w Rumunii. W związku z tym mój dziadek podjął decyzję, że jednak wraca do kraju. I różnymi drogami moja babcia opowiadała, podobno na buforach jakiegoś wagonu, czyli nie w wagonie, tylko na buforach, z innymi jeszcze dwoma takimi kolegami wrócił z powrotem do Polski. To był bodajże kwiecień 40 roku. Moja babcia wówczas po ewakuacji Kielc, między innymi z tryptykiem, udała się do takiego niewielkiego majątku, jaki Przyłuscy w 1935 roku kupili, koło Dwikos o nazwie Buczek. Wiem, że babcia mi mówiła, że również i tryptyk był tam przechowywany, dlatego że dziadek bał się, że dom PW i WF będzie bombardowany przez Niemców i z tymi obrazami może coś się stać. Dziadek po powrocie w kwietniu jeszcze funkcjonował do mniej więcej sierpnia, natomiast Niemcy albo ktoś wydał dziadka, albo Niemcy swoimi, że tak powiem, kanałami doszli, że ten pan tutaj, który się podaje za gajowego, to nie jest żaden pan gajowy, tylko to jest oficer Wojska Polskiego w służbie czynnej w dodatku.
Oficer.
No i po prostu przyjechali po dziadka i go zabrali. Wówczas babcia została z dwoma córkami, młodymi dziewczynami, musiała sobie dawać radę i postanowiła przenieść się z tego Buczka do Radomia. W Radomiu funkcjonował jej brat, który był właścicielem apteki i właścicielem bardzo dużego mieszkania nad tą apteką. I tam trafiły te meble, które my mamy w tej chwili u nas w domu i przypuszczam, również trafił tam tryptyk.
Przekazał pan informację, że być może został potem przewieziony do pałacu.
W Policznej.
Przez 4 lata pobytu w obozach Marian Przyłuski prowadził korespondencję z rodziną w kraju i swoim szwagrem, pułkownikiem pilotem Janem Tarnawą-Malczewskim w Anglii. Aktywnie zajmował się hodowlą roślin i studiowaniem zagadnień z zakresu rolnictwa.
Po tym portrecie, który pan też prezentuje w tym swoim opracowaniu, to wie pan, że ten portret na wystawie w obozie wisiał jeden dzień?
Tak, jestem, to jest. Nie.
Bo wystawę otworzono w przeddzień bombardowania.
O, widzi pan, ja tego nie wiedziałem. Bardzo wiernie oddał.
No i on miał dużo tych portretów właśnie tam towarzyszy niedoli.
Bardzo wiernie oddał.
W ogóle około 100 prac internowanych tam pokazano.
Zdolny, zdolny człowiek, naprawdę. Ten obraz oddaje tak niesamowicie postać dziadka. To jest...
Ale wie pan, że oni wtedy też wydali katalog tej wystawy tam wydrukowani?
Nie, nie mam zielonego pojęcia.
No.
No, widzi pan.
27 września 1944 roku w nocy bombowiec brytyjski, mając za cel stację kolejową w Norde, omyłkowo zrzucił bombę na obóz, zabijając 90 oficerów i raniąc 230. Wśród zabitych znalazł się major Marian Przyłuski. Ale to nie koniec historii.
Jako młody człowiek, no, dopytywałem się o różne, różne sprawy związane z dziadkiem, którego niestety nie miałem możliwości poznać. W rodzinie krążyły różne opowieści. Kiedyś taki temat właśnie wypłynął z tym, że no, zaznaczyć muszę zupełnie wyraźnie, że no, nie mamy żadnych dowodów na ten fakt, ale jednak podobno, rzekomo w którymś z pomieszczeń, które zajmował major Przyłuski, nie wiem, czy to były pomieszczenia te oficjalne, czy powiedzmy jego jakiś tam gabinet w pomieszczeniach prywatnych, podobno był sejf wmurowany w ścianę. I jak dziadek opuszczał Kielce, wydał swojej własnej żonie, czyli mojej babci, wydał szereg różnego rodzaju poleceń o zabezpieczeniu tryptyku, czy schowaniu go, zabraniu gdzieś w jakieś miejsce, o wywozie wszystkich mebli, ponieważ front postępował naprawdę w błyskawicznym tempie i między innymi wydał polecenie, ażeby sejf wmurowany został zatynkowany, żeby nie było śladu, że cokolwiek tam jest. Że wcale bym się nie zdziwił, gdybyście Państwo coś gdzieś odkryli. Teraz pytanie, co tam może być?